Serdecznie pozdrawiam z Mołdawii. Dopiero co przekroczyliśmy granicę, jesteśmy w miejscowości Kriwa. To jest wioska graniczna na granicy Mołdawii i Ukrainy. I jedziemy dalej do, do Straszeni, do naszego domu misyjnego, do naszych przyjaciół, których tam mamy w Straszeni. Jest jedenastego stycznia, piękna pogoda, słoneczko, trzy stopnie w plusie i mam nadzieję, że to będzie dobra podróż. Dziękuję wszystkim za modlitwę o, o naszą podróż, o naszą misyjną wyprawę i niech Bóg Was również błogosławi. Shalom! Witam ponownie z podróży do Mołdawii. Niedawno, parę godzin temu byliśmy w Kriwa, a teraz przyjechaliśmy do Straszeni. Po dziewięciu prawie godzinach podróży z Lwowa jesteśmy na miejscu w Straszeni w Mołdawii. Chwała Bogu, bardzo się cieszymy. Jeszcze, jeszcze nie jest ciemno, także, także jest bardzo super. Fajna pogoda jest i myślę, że dobry czas przed nami. Dzięki! Jesteśmy w domu e, misyjnym Metanoia w Straszeni w Mołdawii. Przyjechaliśmy tutaj, aby kończyć remont. I rzeczywiście kończymy ten remont pomalutku. E, najpierw e, chcemy zrobić jedną z dwóch łazienek. I e, brat Sawa kładzie płytki. Zrobiliśmy zakupy w potężnym sklepie Supraten w Kiszyniowie. Brat Sawa kładzie płytki. Brat Karol, który kręci ten filmik, e, stoi tutaj przede mną. E, zajmuje się prądem, a więc kable, te wszystkie rzeczy. I e, cieszę się bardzo, że dzięki e, wielu ludziom w Polsce, którzy modlą się o ten dom, którzy modlą się o tą służbę, która tutaj właściwie już można powiedzieć jest prowadzona, a jeszcze będzie, e, możemy, e, możemy rozwijać e, tutaj pracę, możemy kończyć ten, ten remont. Dziękuję wszystkim, którzy wspierają e, tą służbę, którzy wspierają naszą misję, pracę naszej misji, misji Przyjaciół Dzieci. I mam nadzieję, że ten pobyt tutaj, ten czas to będzie coś dobrego, coś pożytecznego dla nas i dla ludzi, którzy tutaj mieszkają. Życzę owocnych przemyśleń i wszystkiego dobrego. La revedere!
A to kolejny historyczny moment, kiedy w naszym domu mm, usuwamy stare kaloryfery, starą instalację mm, grzewczą i będzie tutaj coś nowego, co będzie nas tutaj grzało. Kończymy remont. Czy uda nam się go dokończyć? Raczej chyba nie, ale kończymy remont i Karol, elektryk, zajmuje się różnymi drutami, kablami, złączeniami, żarówkami, różnymi takimi rzeczami. Bardzo niezbędne to są rzeczy tutaj w tym domu. Sawa, jak widać, bardzo szybko zajmuje się kładzeniem płytek i to jest niesamowite. Myślę, że za kilka dni będziemy mogli skorzystać z łazienki, z ubikacji, z umywalki. Bardzo sobie cenię pomoc Karola i wszystkich osób, którzy tutaj przyjeżdżają, które pomagają, które wspierają tą służbę, wspierają tą pracę finansowo, modlitewnie czy materialnie. Dom pięknieje, a wszystko po to, żeby Boża praca, Boża służba mogła być tutaj wykonywana. To tymczasem pozdrawiam serdecznie. Praca, praca w rej, jak widać. I bardzo dobrze. Tak powinno być.